Cześć, witam serdecznie na kanale DJ Promotion TV. Mega dawno nie było tutaj żadnych nagrań, ale ciężko jest pogodzić czasami natłok pracy. Te nagrywanie filmów na YouTube'a jest też dosyć czasochłonne. Jeszcze w międzyczasie te wszystkie rolki na Instagrama, TikToka, organizujemy kursy, załatwiamy nową muzykę dla Was. Ciągle, ciągle się coś dzieje, dlatego też nie zawsze mam czas, żeby niestety co tydzień dla Was te filmy wrzucać. I dzisiaj chciałbym spróbować z nową, trochę luźniejszą formą przeglądu naszego serwisu, co słychać w digitaldj.pl. I przetestujemy ten format, zobaczymy, jak się Wam podoba i zapraszam na ten odcinek. Jeżeli pierwszy raz trafiłeś do nas na kanał, nie wiesz w ogóle, czym jest DJ Promotion, czym się zajmujemy, co to jest za serwis, to tylko powiem to pokrótce na samym początku. Znajdujemy się aktualnie w naszym serwisie digitaldj.pl, z którego DJ z całej Polski i nie tylko korzystają z nowości muzycznych, pobierają je na swój własny dysk, aby potem legalnie, publicznie je odtwarzać na imprezach typu wesela, czy w klubach, czy wszędzie indziej, gdzie mamy do czynienia z tak zwanym publicznym odtwarzaniem. I dzisiaj zrobimy sobie przegląd listy Top 50 Club. Muzyki jest tutaj bardzo wiele, jest ona podzielona na kategorie. Mamy również trzy dostępne listy: Top 50, Top 50 Club i Top 50 Polska. Natomiast dzisiaj przejrzymy tą klubową, czyli z wykluczeniem, chciałbym powiedzieć, polskich rzeczy, natomiast polskie rzeczy też się tutaj znajdą, bo pierwsza pozycja jest od polskiego producenta aktualnie. Natomiast do tego jeszcze dojdziemy. Więc będzie zdecydowanie bardziej tanecznie, klubowo, nie będzie tutaj rzeczy biesiadnych, takich powiedzmy polskiego dance'u i tak dalej, tylko te bardziej klubowe z elementami house'u. Obecnie króluje mocno eurodance, na pewno znajdzie się jakiś slap house, aczkolwiek nie wiem, bo będę na gorąco to przesłuchiwać razem z wami. Posłuchamy sobie, powiemy sobie coś o tym. Nie wiem, będziecie patrzeć na moją reakcję, bo obecnie nie dodaję muzyki do serwisu, więc część z tych rzeczy na pewno będę słyszał po raz pierwszy. I to taka totalnie luźna forma, nie będę tutaj za bardzo ukrywał, nie chcę jak za dużo montażu tutaj wprowadzać też, bo po prostu, żeby to jak najmniej czasu mi zajmowało, żebym w miarę mógł regularnie dla Was tą serię robić, ale w ogóle zobaczymy, jak się Wam to spodoba. Już i tak się za długo rozgadałem. Jedziemy. Mam tutaj kawusię, co bym miał siłę słuchać tego wszystkiego. Na pozycji 10 mamy łyk kawy. Becky Hill, Chase and Status. No i jest to widać, że będzie to Future House Vocal, tak to ktoś opisał. Singiel zatytułowany Disconnect, wydany w wytwórni Universal Music. I mamy tutaj do czynienia z wersją Tiesto Extended Remix 130 BPM. Całkiem nieźle DJ to oceniają. 10. pozycja na naszej liście.
W digitalu możecie przesłuchiwać całe kawałki, tylko po prostu w obniżonej jakości. W momencie, kiedy pobieracie je na swój własny dysk, to jest to najwyższa możliwa jakość MP3, 320 kilobitów na sekundę. W odtwarzaczu jest to obniżona jakość, ale możecie w dalszym ciągu przesłuchać całego kawałka. Możecie przesłuchać cały kawałek. No, trensowo trochę, trensowo. No, te brzmienia Tiesto, no, kojarzymy to na pewno bardzo dobrze. Ale fajne. Podoba mi się to. Mocniejsze. Do zagrania na imprezie okolicznościowej na pewno w późniejszych godzinach. Spoko. Ja bym dodał do swojego case'a. René Rodriguez, Jean Juan oraz Mark Kiss i singiel zatytułowany Sway. Mamy tutaj komentarz, że jest to nowa wersja, kolejna już wersja latynoskiego klasyka z 1953 roku. A widać, że już to nawet pobierałem. Kojarzę ten singiel też w wersji Extended z South Records. Myślę, że dużo z Was kojarzy ten motyw. Fajne. Nie bez powodu na 9. miejscu, czyli wysoko. Jakby ktoś miał wątpliwości. Zdecydowanie jestem na tak. Kolejny singiel, 8. pozycja, to oczywiście Aqua i Tiesto. Oczywiście, no po prostu Aqua w wersji od Tiesto w remiksie Barbie Girl. Myślę, że to wszystko związane jest z hypem na film Barbie, który niedawno był w kinach. W opisie tutaj co do singla mamy nawet przeniesienie do artykułu z dj Raport, czyli z naszego bloga muzycznego, gdzie opisujemy przeróżne nowości, godne polecenia. Można się za darmo do niego zapisać, jeżeli chcecie sobie poczytać i za darmo dostawać info o wszelkich nowościach jakby od nas muzycznych i nie tylko jakby z życia DJ Promotion. Ten singiel nie będę ukrywał, znam, jest nawet napisane, że już jest pobrany przeze mnie, ale może nie kojarzycie, to słuchamy. Słuchamy trzeciego singla i jest to drugi singiel od Tiesto. Znaczy przynajmniej taki, w którym Tiesto maczał swoje producenckie palce.
No spoko. Spoko, znowu te brzmienia Tiesto, jakby no nic specjalnego. W sensie no spoko, singiel, na pewno warto mieć go w swoim case'ie, zwłaszcza kiedy cały czas ten film jest jeszcze na topie. Notabene nie byłem na tym w kinie, ale słyszałem, że powiedzmy tak, opinie są podzielone. R3HAB, Inna i Sash, Rock My Body. Jeżeli widać, że jest tutaj Sash, to wiadomo, że to będzie Hey Color. Ja mówię na to Hey Color, ale wiadomo, że chodzi o Ekwador. I jest to specjalna wersja od W&W i R3HAB VIP Extended Remix, przepraszam. Jeżeli jest tutaj W&W, to czuję, że to będzie dosyć mocny singiel. No jest festiwalowo, jest festiwalowo. No fajnie, tego się spodziewałem. Tego się spodziewałem generalnie, jak zobaczyłem W&W. Dalej, C-Block i Charming Horses. Jak ja to powiedziałem? C-Block i Charming... <laughs> C-Block i Charming Horses w kawałku Summertime. Oficjalny remix przeboju formacji C-Block z 1997 roku. 118 BPM-ów. Słuchamy. O, fajnie, od razu czuć taki klimat wakacyjny od samego początku. Mi się te takie house'y kojarzą mi się na pewno z wakacjami. Takie numery kojarzę, że gdzieś tam grają przy basenie na wakacjach, na all inclusive z piwkiem zero. No na pewno spokojniejszy singiel niż ten poprzedni. No brzmieniowo trochę Regard bym powiedział. Myślę, że to jest taki singiel, który można zagrać praktycznie każdemu. Piąte miejsce już widzę tytuł Infinity, Guru Josh Project and Henry Himself. Oczywiście Infinity, Guru Josh Project to już nam mówi wszystko. Extended Mix, widzę, że będzie to Future Rave, wytwórnia Play and Q Music.
No co tu dużo mówić. Spoko. Alok i Ava Max, Karkis, Eila w remiksie od Tiesto. Jest to nasz dzisiejszy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siódmy singiel, którego dzisiaj słuchamy <laughs> i trzeci, który Tiesto remiksował. Tak, pierwszy był, tak, był remix Tiesto, remix Tiesto i ponownie remix Tiesto, trzeci remix od Tiesto w tym top 50. A przesłuchaliśmy 7 singli, no chyba już nie będzie go więcej, bo to już by była przesada, zaraz Tiesto będzie z lodówki wyskakiwał. Słuchamy. No, takie festiwalowe te brzmienia w tym zestawieniu, w tej topce. Nie zawsze takie mocne brzmienia są tak wysoko. No jest to na pewno coś, czego się przyjemniej słucha na ogromnych kolumnach festiwalowych, kiedy bas aż gniecie ci żebra. Też widzę, że możecie poczytać na ten temat na naszym blogu DJ Raport, gdybyście mieli taką ochotę. Okej. Początek naszego podium otwiera singiel Italo Disco od The Kolors i co ciekawe nie jest to oryginalna wersja, a Cristian Marchi remix. Tej wersji nie słyszałem. Oryginalna zdecydowanie często przewija się na TikToku i tą też mamy w swoim serwisie. Natomiast posłuchajmy tej. Jest bardzo wysoko oceniana. 4,83, 124 uderzenia na minutę. Ciekawe, czy będzie to klasyczny hausik. O, będzie jakiś Purple Disco Machine, coś czuję. No czekam na drugą część.
No, ciekawe to jest, ciekawe to jest. Nie tego się spodziewałem, ale jest to fajne. Mi się podoba. Nie dziwię się, że jest na trzecim miejscu. Wytwórnia Warner Music. Bardzo fajny singiel i bardzo fajna wersja od Christian Marchi. Jeszcze raz powtórzę. Drugie miejsce w naszym zestawieniu Everybody Jump, Meet Her at the Love Parade w wykonaniu Sunset Bros i Rodney O z samplem legendarnego hymnu z Love Parade, szczegóły w dj Raport. Pamiętam, że graliśmy w to w naszym podcaście After Weekend by DJ Promotion. Jeżeli jeszcze go nie słuchaliście, to zdecydowanie polecam. I no tutaj się w zasadzie niewiele zmieniło, jeżeli chodzi o ten sample z Love Parade. Tak naprawdę dodane zostały sample wokalne, gdzie właśnie się pojawia Everybody Jump. No i trochę mocniejsze to jest, trochę bardziej na te dzisiejsze standardy produkcyjne. Jakościowo. Trochę przypomina mi Chuckiego ten wokal. Wokal, no wstawka, sample. No cóż, można powiedzieć nieśmiertelny motyw, wszyscy go doskonale znamy, kojarzymy. Nie jest to na pewno nic, co nas by zaskoczyło, ale klasyka zawsze bardzo dobrze się sprzedaje, chętnie jest pobierana, dlatego też drugie miejsce w Top 50 Club na digitaldj.pl, przypominam, bo właśnie to zestawienie przesłuchujemy. No i tak jak wspomniałem na początku, na pierwszym miejscu polski producent, którego być może kojarzycie, Tribbs, często przewija się na social mediach, wydał odświeżenie kawałka Reni Jusis, kiedyś cię znajdę. Sam singiel jest w stylu, moim zdaniem, przypomina mi Hilo. Przyznam szczerze, że jestem zdziwiony, że tak chętnie jest pobierany, bo nie są to raczej brzmienia, które wpisują się w te mainstreamowe, a takie single zazwyczaj mają najwięcej pobrań, a to nie jest coś, co ja bym określił mainstreamem. Niemniej jednak fajny singiel, to totalnie mu nie ujmuję, tylko jestem zdziwiony, że ludzie tak chętnie takie mocno deepowe dark techno brzmienia pobierają. Jeżeli nie kojarzycie, to już słuchamy.
A w końcu znajdę. Jestem coraz bliżej.
No jak dla mnie to Heldens mógłby to zagrać w swoim secie.
Kiedyś cię znajdę.
No przepraszam, Hilo. Jeżeli nie wiecie, to Oliver Heldens i Hilo to ta sama osoba. Po prostu Hilo to jest taki bardziej techowy alias Olivera Heldensa.
Coraz bliżej wiem, kiedyś cię znajdę.
No było zróżnicowanie, jeżeli chodzi o to top 10 naszego top 50. Czy to w ogóle brzmi po polsku? Top 10, top 50 Club. W każdym razie pierwsza dziesiątka z naszego zestawienia Top 50 Club na digitaldj.pl jest dosyć zróżnicowana. Nie zabrakło house'ów, spokojniejszych, mocniejszych future rave'ów, nawet takich club pumpingów, techno, elementów dark techno, jak to Hilo właśnie, który... Hilo, chciałem powiedzieć, jak tribbs, który na pierwszym miejscu zainspirował się brzmieniami Hilo. Trzy razy był Tiesto w naszym zestawieniu, no i też tego typowe dźwięki. Było zróżnicowanie, oczywiście pozycji jest dużo więcej, ale nie będę przeglądał z Wami całego top 50. Ten film jest swego rodzaju eksperymentem takiej luźnej formy, nie wiem, zobaczymy, jaki będzie tego odbiór. Na taki pomysł wpadłem, stwierdziłem, że to nakręcę. No i tyle. Jeżeli Wam się podobało, to koniecznie zostawcie jakiś komentarz po sobie, że dotrwaliście aż do tego momentu. Będzie mi niezmiernie miło i będzie to też dla mnie po prostu taki sygnał, że to jest coś, co Wam się podoba i że warto to robić. To motywuje jednak jak nic innego, żeby wysupłać jeszcze trochę tego czasu na poczet tworzenia filmów takich jak ten. Tymczasem żegnam się z Wami ja, czyli Julek Gryglewicz, to jest kanał DJ Promotion TV, a to był nasz serwis digitaldj.pl. Jeżeli chciałbyś dowiedzieć się więcej na jego temat, to zapraszam Cię do obserwowania naszych social mediów i napisania do nas poprzez te kanały albo na maila, czy przez naszą stronę internetową djpromotion.com.pl, gdzie tylko chcesz. Jeżeli masz pytania, to Ci odpowiemy, nawet w komentarzu pod tym filmem możesz zostawić. Tymczasem nie przedłużając, siemanko, żegnam się tym muzycznym akcentem. Na razie.